Witam. Dziś zapraszam na film o matrycy, stemplu, no i wykrojniku w całości. I pewnie większość wie, że robiłem takie obejmy, no i musiałem dużo wiercić. No a teraz sobie dzisiaj zrobiłem taką matrycę. Matryca to jest ta część, ta cała tutaj, a tu jest stempelek. Stempelek jest bardzo malutki. Na razie odbywa się to, powiem, w sposób prymitywny, ale jak będę już miał serię do robienia, to będzie to przymocowane. Stempel będzie przymocowany w górnej części, no i będę wycinał. A dzisiaj tak na szybko, bo idę już do domku, oglądać też YouTube, innych filmy i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Także wkładamy materiał i sobie na przyspieszonym opuszczamy. To jest tak zwany przyspieszony w tej prasie. Blacha jest grubości 3 mm. No i teraz dojeżdżamy. No i teraz tak, żeby było lżej. O, widzicie, poszło. No i teraz wypychamy. Zaczepiło tam coś od spodu, jest nieustawione w otworze. Zaraz muszę, żeby mi to wypchnęło, bym chciał, bym był zadowolony. O, a nie potępiło stempel. O, i teraz będzie mi wypchnęło. No i teraz sobie odpuszczamy. O, wraca tłoczysko do góry. Wiem, że to zaraz niektórzy powiedzą, a wolno tego, no wiadomo, wolno, ale już jest wszystko na dobrej drodze, żeby zrobił proszę, kombinakami już się z rąk wyślizguje. Bo się...
O. Pierwszy otwór zrobiony. Zaraz podejdę, zobaczymy do kamery, tylko jest teraz prawdopodobnie za blisko przybliżone. Wszystko za blisko. O. Troszeczkę odsuniemy. I zobaczcie, jak ładnie w trójce blasze. Taki zwykły kołek hartowany zrobił taki otworek. Teraz zrobimy sobie zaraz jeszcze z drugiej strony. No wiadomo, jak każdą robotę się zaczyna, robi, coś się robi, no to trzeba sobie opracować, jak to się mówi, stanowisko, miejsce. No i żeby szybko robić w miarę bezpiecznie i sprawnie. Wsuwamy najpierw materiał, teraz tempel. On za daleko trochę odpuściliśmy, ale teraz nadrobimy. Praska się buja, ale ona się nie przewróci, także. O, no i teraz sobie docinamy. Muszę wybić trochę, bo trzyma. Jednak imadło ręczne to jest ręczne, maszynowe to jest stacjonarne. No i teraz już mamy otworki z dwóch stron. Na tych blaszek może być większa seria, około 200 sztuk, także myślę, że będzie warte to zachodu. Na razie to jest takie, no wiadomo, ja robiłem różne roboty, różne serie i odbywało się to, jakby powiedzieć, wolno, ale jak się dopracuje wszystko, to idzie to ładnie, sprawnie.
No już sobie zaraz zobaczę, może troszeczkę tam przybliżymy, można. O, znowu za daleko odpuściłem. Ajej. Nie no, jak będę coś robił, to wiadomo, trzeba będzie... Zaraz może jakąś kostkę podłożę, ale... Dobrze. No i powiem wam, że przycina to, zaraz zobaczę, 4 tony i nacisku, i w tym momencie następuje przecięcie blachy grubości 3 mm. O. A wiem, że długo, ale wyszły dwie takie ładne blaszki. No najlepiej jakby to wycinało, jak to się mówi, jednym wycięciem, od razu wytłoczenia, żeby były. No ale to by wtedy prasa musiała mieć co najmniej koło 30, myślę, że nawet i 50 ton. Wszystko jest możliwe. Także dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki.